Cześć, nazywam się Kasia Leszczyńska i bardzo serdecznie witam Was w kolejnym odcinku podcastu Swoją Drogą. Moją dzisiejszą gościnią jest lekarka, specjalistka hematologii i onkologii dziecięcej, aktywistka, autorka bloga kulinarnego Hello Morning, w sieci znana jako lekarka na roślinach, Magdalena Jutrzenka. Cześć Magda. Bardzo się cieszę, że przyjechałaś, że zgodziłaś się porozmawiać.
Cześć.
Myślę, że taką tradycją Swoją Drogą jest zaczynanie od trochę trudnych pytań. I zaczniemy, tak mi się wydaje, od jednego z trudniejszych. No bo tak, zacznijmy wyliczać. 6 lat studiów, 13 miesięcy stażu, 6 lat specjalizacji z hematologii i onkologii dziecięcej, czyli łącznie 13 lat. Specjalizacja deficytowa, mamy brak lekarzy. Ty to wszystko przebrnęłaś, jesteś specjalistką i jesteś na ten moment bezrobotna, nie masz miejsca do pracy w swojej specjalizacji w mieście, w którym kończyłaś rezydenturę. Dlaczego?
Zgadza się wszystko, jeżeli chodzi o lata, a nawet troszkę więcej, dlatego że jeszcze po drodze byłam w ciąży, urodziłam dziecko, także ten okres szkolenia specjalizacyjnego wydłużył się o ten czas, także to jest nawet więcej niż 13 lat życia poświęconego kształceniu medycznemu. I na zakończenie dowiedziałam się, że no, nie mam niestety szansy na to, żeby kontynuować pracę w onkologii dziecięcej tak, jak planowałam. I tak naprawdę nie do końca potrafię odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego tak jest, bo pracując przez cały ten okres rezydentury, właściwie notorycznie borykałam się i borykali się wszyscy moi koledzy, koleżanki z brakami kadrowymi w klinice, w oddziale. Notorycznie właściwie brakowało rąk do pracy. Bardzo często były problemy z dopinaniem grafików dyżurowych. Potrzebne było też wsparcie lekarzy z zewnątrz, nie tylko pracujących w klinice, żeby te dyżury były obstawione, a i tak wydaje mi się, że nie do końca tak jak należy, bo jednak jeden lekarz na właściwie 3 oddziały, z których składa się klinika, to mało. Jeszcze zważywszy na to, że klinika się rozbudowała i teraz jest rozłożona w właściwie dwóch skrzydłach szpitala, sprawia, że jeszcze trudniej fizycznie, tak, dyżuruje się dyżuruje się na oddziale i właśnie dla mnie w momencie tej przeprowadzki kliniki dyżury stały się szczególnie uciążliwe.
Fizycznie też.
Zastanawiałam się, czy to jest kwestia tego, że się starzeję <laughs> i gorzej znoszę te dyżury, czy właśnie jest to kwestia odległości, ale że narzekali dosłownie wszyscy, to myślę, że to była jednak kwestia tych odległości, które gdzieś tam musieliśmy pokonywać piwnicami szpitala, żeby dostać się z jednego miejsca do drugiego. Także widząc to, co się dzieje w onkologii dziecięcej, te braki kadrowe, ten wiecznie niedopinający się grafik, to że zwłaszcza w takich okresach urlopowych, w okresach jakichś ferii, wakacji, w momentach, kiedy część pracowników wyjeżdżała na jakieś kursy, szkolenia, do tego dochodzą w ogóle szkolenia też rezydentów w ramach specjalizacji, no rozmaite takie historie, które są wpisane w ten zawód i w to szkolenie i kształcenie się toczyły, no to właściwie wydawało mi się, że mogę być spokojna, jeżeli chodzi o zatrudnienie. Okazało się, że jednak nie, że nie ma potrzeby w tym momencie na zatrudnienie kolejnego onkologa w klinice. Także po tym całym szkoleniu, po uzyskaniu specjalizacji z bardzo wąskiej dziedziny, jaką jest onkologia dziecięca, wydaje się, że potrzebnej dziedziny, ze względu na to, że nie przez przypadek jest specjalizacją deficytową, okazało się, że tego miejsca w klinice nie ma i że muszę poszukać jakiejś tam nowej ścieżki, co w początkowym etapie było dla mnie ciosem, bo sobie pomyślałam, że ja naprawdę czuję tą onkologię, czuję ten temat, czuję te problemy, a z drugiej strony poczułam ulgę, bo te okoliczności wyrwały mnie z pewnych schematów, w których żyłam, uwolniły mnie też w pewien sposób od różnych zależności, od niezbyt przyjemnej atmosfery, która niestety bardzo zdarza się w szpitalach klinicznych. Także...
O czym już tutaj wielokrotnie też rozmawialiśmy z poprzednimi gośćmi. No niestety to są problemy, z którymi boryka się większość młodych lekarzy, czy lekarzy właśnie kończących specjalizację i zaczynających tę pracę jako specjaliści. Tutaj uściślimy, że ta specjalizacja właśnie będąc bardzo wąska, w momencie, w którym nie masz tego miejsca w Poznaniu, tam gdzie kończyłaś rezydenturę, jesteś poniekąd zmuszona, jeżeli chciałabyś pracować w tej specjalizacji, szukać miejsca gdzieś poza miastem, w którym żyjesz już tak naprawdę od wielu lat.
Tak, i problem polega na tym tak naprawdę, że o ile być może ja byłabym skłonna się przenieść gdzieś i szukać pracy gdzie indziej, no to ja nie jestem zawieszonym gdzieś bytem, który jest niezależny całkowicie. Ja mam partnera, który też ma swoją pracę, swoje życie. Mam dziecko, którego życie całe zostało ułożone w tym miejscu. No i to wchodzi taka proza życia, która nie pozwala w prosty, łatwy sposób przemieszczać się z miejsca na miejsce, bo to też są koszty i o tym też trzeba mówić, że to nie jest tak łatwo wyprowadzić się z miejsca, w którym już ma się na przykład mieszkanie na kredyt i bardzo często słyszałam jakieś takie rady, jakby to było bardzo proste, ale te osoby radzące mi często nie widzą tego całego kontekstu dookoła, zapominają o tym, że to nie jestem tylko ja jedna, ale jest cały to mikrośrodowisko, w którym jestem zawieszona i od którego też jestem zależna i na które też muszę patrzeć, wybierając swoją dalszą zawodową ścieżkę.
Wspomniałaś też, że widzisz siebie bardzo w tej, czy widziałaś w tej onkologii, hematologii dziecięcej. Dlaczego w ogóle ta specjalizacja? Pewnie często słyszysz, że wybrałaś trudną specjalizację.
Tak, w sensie zgadzam się, że to jest trudna specjalizacja i długo ja wypierałam w ogóle ideę tego, że to jest takie trudne. I zawsze jak ktoś mi mówił, że takie trudne, to ja mówiłam, wiesz, no nie jest tak źle, bo właściwie te wyniki leczenia są stosunkowo dobre, zwłaszcza jeżeli porównamy sobie gdzieś tam z latami 60., 70., no to rzeczywiście w tym momencie ta wyleczalność jest na poziomie tych powiedzmy 80-85% nawet, a w niektórych nowotworach nawet więcej, w innych niestety mniej. Także starałam się przedstawiać jakby jak najbardziej pozytywnie tą onkologię dziecięcą, ale jednocześnie analizując tak na trzeźwo, spokojnie to, jak ta praca wygląda, no trudno zaprzeczyć, że jest trudna i że to, z czym my się zmagamy, jest trudne i sama diagnoza, później przejście przez to leczenie, a później nawet to życie po leczeniu jest po prostu trudne i my tym pacjentom towarzyszymy w tych wszystkich doświadczeniach i to na nas oddziaływuje, bo <laughs> tak jak tutaj nie jestem zawieszona całkiem gdzieś tam poza światem w tym życiu prywatnym, tak i tutaj w tym zawodowym to życie zawodowe oddziaływuje na nas, na naszą psychikę, emocje, na nasze relacje. To są wszystko doświadczenia, które gdzieś tam pozostawiają ślad i w naszej i psychice, i zdrowiu nawet fizycznym. Także jest to trudna specjalizacja, a wybrałam ją. W sumie tak, zaczęło się od tego, że ja bardzo zawsze chciałam być pediatrą, znaczy przez większość czasu. Kiedyś jeszcze psychiatrą, kiedyś nawet gdzieś tam ortopedia, gdzieś różne rzeczy szły, ale generalnie najdłużej i tak najbardziej trwale zawsze gdzieś tam wracała do mnie ta pediatria.
A to każdy przez to przechodził, tak.
I na stażu podyplomowym, który robiłam we Wrocławiu, zafascynowałam się hematologią dorosłych.
której nie lubiłam na studiach, ale tam ją zrozumiałam wreszcie i bardzo mi się spodobała, no ale ja zawsze do dzieci, zawsze jednak dzieci, dzieci, dzieci. No i stwierdziłam, że to będzie świetne połączenie jednak tej pediatrii z onkologią w moim przypadku. Tym bardziej, że to było, nie wiem, rok czy dwa po tym, jak w ogóle weszły te specjalizacje modułowe dające możliwość wyboru takiej ścieżki kształcenia. I tak troszeczkę poszłam na żywioł w tym wszystkim. Ja też miałam takie poczucie, że ja zawsze chciałam robić coś trudnego w tej medycynie, coś takiego hardkorowego, takiego wymagającego ode mnie siły, pokazania tej siły, chyba udowodnienia też sobie, że stać mnie na to wszystko. I poszłam w tym kierunku, a jak się potoczyło, no to już wcześniej wspomniałyśmy.
No mówisz o tej sile, ale myślę, że paradoksalnie też dużo wrażliwości jest potrzebnej w tej specjalizacji. Taką cechą charakterystyczną tej działki medycyny jest to, że te wasze relacje z pacjentem, małym pacjentem są często i z jego też rodziną są często bardzo długie. Powiedz mi, jak ty sobie radzisz z tym, że te relacje są długie i z tym, że czasami te relacje kończą się śmiercią tego pacjenta?
Zacznę od tego, że generalnie nie uczą nas za bardzo na studiach tej komunikacji, tego radzenia sobie z tymi bardzo trudnymi sytuacjami, nawet z tymi prostszymi też, nie? Może teraz to się trochę zmieniło, ale za moich czasów takich zajęć praktycznie nie było i myślę, że odczułam to dosyć mocno w chwili, kiedy zaczęłam pracować, gdzie rzeczywiście bardzo często nie wiedziałam, jak należy się zachować, jak coś należy powiedzieć, jak odczytywać gesty, zachowania, emocje rodziców, pacjentów. Także ja się przez te lata właściwie uczyłam tej komunikacji, uczyłam się tych rozmów, uczyłam się akceptacji pewnych zachowań, uczyłam się takiego szacunku do pacjenta, jego doświadczeń, emocji i umiejętności rozmowy z nim. I myślę, że to wypracowałam, ale myślę, że dzięki temu, że mam osobowość taką, że akurat jestem wrażliwa na krzywdę, Ogólnie na świecie i ludzi, i zwierząt, i środowiska, wszystko to mnie bardzo dotyka i zawsze mnie dotykało. Dwa, że jestem osobą, która jest refleksyjna i ja zastanawiałam się często nad tym, co się zadziało, dlaczego się zadziało, analizowałam to, przetrawiałam, zastanawiałam się, co mogłabym w tej sytuacji zrobić inaczej i bardzo, bardzo dużo, dużo mi to dało i już jakby na tym etapie gdzieś tam po trzecim, czwartym roku specjalizacji, gdzie już trochę pracowałam, trochę doświadczyłam, zauważyłam, że rzeczywiście mogłabym nie tylko sobie radzę z tą komunikacją i z tymi trudnymi emocjami i z tym trudnym, długim, że tak powiem, etapem, tym długim leczeniem pacjentów, ale też mogłabym o tym opowiadać, mogłabym tego uczyć nawet, mogłabym przekazywać gdzieś tą wiedzę, jak to robić, żeby było dobrze. I ja generalnie myślę o pacjentach i o ich rodzicach dobrze. Zawsze myślę o dobrze i zawsze się nastawiam, że to są dobrzy ludzie, często postawieni w ekstremalnie trudnej sytuacji i to zawsze jakby staram się pamiętać i mieć gdzieś z tyłu głowy, tłumacząc ich czasami trudne do zrozumienia i zaakceptowania czasami też przez personel nawet zachowania, nie? A jak sobie radzić ze śmiercią? Powiem tak, ja w ogóle mam wrażenie, że z biegiem lat, z każdą kolejną śmiercią pacjenta ja radzę sobie z tym coraz gorzej tak naprawdę. I to mnie dotyka, to się jakby we mnie kumuluje. Ja do tego wracam. A teraz w momencie, kiedy nie pracuję, kiedy nie mam styczności z tą onkologią już prawie 2 miesiące, przesadziłam miesiąc z hakiem, to mam wrażenie, że wracając gdzieś tam pamięcią do tych historii, dotyka mnie to jeszcze bardziej. Może dlatego, że będąc w tym i działając, jakby się nakręcamy też wzajemnie. Poza tym zadzieje się jakaś smutna historia, niepomyślna historia dla naszego pacjenta, ale my następnego dnia wstajemy i musimy iść, bo czeka na nas dokładnie, czekają inni pacjenci i to na pewno dodaje siły i zawsze, zawsze też o tym trzeba pamiętać, nie?
Inni pacjenci czekają.
Że oczywiście są porażki, są niepowodzenia leczenia, ale są też sukcesy i gdzieś tam widzimy pacjentów na nartach, na koniach, na jakichś tam wydarzeniach szkolnych na przykład i jak sami coś tam w tym życiu działają, odnoszą, że do tego życia wrócili, to jest super ważne i super istotne też Pracując tak w oddziale, niestety nie zawsze my widzimy to, co się dzieje dalej. Nie mamy takiej styczności, więc tutaj na ratunek przychodzą trochę jakieś media społecznościowe i tego typu platformy.
Mhm. No, dużo właśnie wspominałaś teraz o tym, jaką pracę w zasadzie wykonywałaś ty, tak? Że ty zdobywałaś to doświadczenie, uczyłaś się, jak tego wszystkiego robić. Czy w całej tej swojej drodze miałaś jakieś wsparcie psychologa, ty jako lekarka na oddziale? Bo oczywiście domyślam się, że psycholog jest na oddziale.
To znaczy, tak, psycholog zajmujący się dziećmi jest, są psycholodzy, których zapewniają też fundacje, które wspierają tutaj naszych pacjentów onkologicznych.
Mhm.
Natomiast jako tako takiego wsparcia dla personelu nie było, niestety. Myślę, że jakbym się zwróciła tutaj o jakieś wsparcie ze strony psychologów, którzy zajmowali się naszymi pacjentami, to pewnie bym to wsparcie uzyskała, ale po pierwsze to jest doraźne, po drugie nie do końca jestem przekonana, że takiego wsparcia powinien udzielać mi ktoś, kto zna pacjentów.
Tylko to jest doraźne, nie? Mhm. Mhm.
Mam takie poczucie, że to powinna być jednak osoba zupełnie z zewnątrz, oderwana od tej rzeczywistości troszeczkę, bo myślę, że po prostu ten psycholog też po prostu jest uwikłany w to całe środowisko oddziału, więc myślę, że i dla jego dobra, i naszego dobra to powinien być ktoś z zewnątrz.
Mhm.
To jest jedna sprawa. A druga sprawa, oczywiście, że korzystałam ze wsparcia psychologicznego, ale wiązało się to z wieloma rzeczami, nie tylko z pracą, aczkolwiek praca okazała się być taką znaczącą częścią z całej terapii.
No właśnie, ale to jest prywatne.
Ale to jest prywatne, sama muszę pokrywać koszty i sama gdzieś tam znaleźć na to czas i chęci.
Czyli to jest właśnie ten absurd też, o którym wiele osób mówi, że pracujesz w państwowym systemie ochrony zdrowia, który ta praca jest gdzieś tam jednym z elementów, który poruszasz na tej terapii u psychologa, za którego płacisz z własnych pieniędzy. No to jest trochę absurd jakby. Wiele osób już tutaj też w tych odcinkach, gdzie spotykaliśmy się, wspominaliśmy o tym, że nie ma tego systemowego wsparcia.
Niestety, a zdecydowanie by się przydało.
Mhm.
Mhm.
Powiedz mi jeszcze teraz o tej relacji, bo specyfika twojej specjalizacji jest taka, że masz pacjenta, ale najczęściej w gratisie jest ta rodzina, która jest nieodłącznym elementem tego procesu diagnostycznego i potem leczniczego. Jak się odnajdujesz w tej relacji właśnie z rodzicami, z dziećmi, z całymi rodzinami często, nie tylko rodzicami?